Leśne rozdanie, zasady przykładowa rozgrywka. Jest to gra u nas od wydawnictwa Rebel. Tu widzimy, kto w oryginale wydał. E, dziękujemy tania książka kropka p l za dostarczenie produktu do pokazania Wam. Tania książka e, e, generalnie ma dużo dobrych gier w całkiem fajnych cenach. E, I o co chodzi może teraz w tym leśnym rozdaniu? E, plansza polany, bo karty będziemy brali albo stąd, albo z leśnej polany. Wydając grze drzewo, bo w grze będziemy e, wydawali drzewa e, i z czterech stron tego drzewa będziemy mogli ustawiać zwierzęta, czasami po kilka zwierząt. Za to będziemy dostawali punkty, oczywiście za łączenie odpowiednich zwierząt e, i za łączenie odpowiednich drzew z tymi zwierzętami i za odpowiednie też zwierzęta w całym naszym lesie oraz drzewa w całym naszym lesie. Każdy z nas ma, ma jaskinię, niektóre zwierzęta będą punktowały za, za karty w jaskini. Każdy z nas otrzymuje sześć kart na starcie. Należy takie karty zimy ustawić w ten sposób, że całą naszą talię dzielimy na trzy. Stasujemy dwie karty do tej jednej trzeciej w całości i na wierzch dajemy trzecią. I potem przykrywamy tymi pozostałymi dwoma częściami, które nam zostały. I to jest tak mniej więcej po jednej trzeciej dobranych kart pojawi się pierwsza zima, a potem dwie kolejne to już, los, to już losowo, w zależności gdzie one tam się wtasowały. E, jeśli byśmy nie mieli drzewa do zagrania, możemy każdą kartę zagrać też w ten sposób. To jest jako drzewo, tylko to, e, widzimy tu symbol drzewa, natomiast to nie będzie konkretne drzewo, tak? Bo te drzewa też widzimy mają różne symbole. E, aha, i tak, drzewo jest w całości e, pokazane, ale e, te drzewa o tu mają różne symbole. E, I na przykład mamy drzewa: platany, dęby, kasztanowce, brzozy, buki, lipy, jakieś tam, których nie znam, i jodły, tak? I każde drzewo jest na, w całości, każde zwierzę jest góra-dół lub e, lewa-prawa. Liczy się nam do punktowania tylko to, co jest widoczne. E, to, co jest schowane, to wiadomo, że nie. E, kiedy wydajemy drzewo na, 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 na swoją strefę gry, należy stąd wyłożyć kartę e, w te miejsce. E, każdy koszt, czy za drzewo, czy za zwierzę, e, pokazany jest tutaj. Sami no zero, tak. Każdy koszt kładziemy na polanę. Wtedy kolejny gracz może wziąć albo stąd, albo z polany, czyli może skorzystać z tych naszych kart, które były opłatą. Kiedy na polanie będzie dziesięć kart lub więcej, należy wszystkie te karty sobie odłożyć tutaj. Pamiętamy też że o tym, że, że jak wydajemy drzewo, no to stąd dobieramy, tych kart będzie więcej. Kiedy wyjdzie nam trzecia karta zimy, automatycznie od razu następuje koniec gry.
I teraz co my możemy tu robić? Możemy dobrać dwie karty kolejno, najpierw jedną, potem drugą, albo stąd, albo, albo stąd, tak? Lub jedną z tych, jedną z tych, to jak, jak chcemy. W każdym razie dwie po kolei, ale limit to jest dziesięć kart. Więc jak siłą rzeczy, jak wybierzemy sobie dziesiątą, no to a byśmy musieli drugą dobrać, no to wtedy jedenasta to już nie, tak? Więc sami nie dobierzemy pełnych dwóch. Więc dobieramy dwie karty lub zagrywamy karty i sprawdzamy polanę, sprawdzamy, czy nie ma, czy nie ma tutaj właśnie tych dziesięć plus od razu, tak? No i dobieranie dwóch kart. E, karty właśnie, e, zakryte karty z wierzchu stosu albo odkryte z polany. Na początku polany, polana jest pusta, widzimy, jest pusta. E, I tak, kolejna rzecz, aha, jak wyjdzie nam ta, normalnie odkładamy, kiedy wyjdzie trzecia, natychmiast koniec gry. I drugie zagranie karty spraw- i sprawdzenie polany. E, I tak, co na takiej karcie widzimy? E, to jest taka, że ma bardzo dużo w sobie. Więc to mamy tak, mamy koszt, są koszty. Mamy grafiki, to na każdych jest grafika. Mamy tak, e, efekty, napisane efekty, potem e, e, bonusy, czyli takie lornetki. Na niektórych widzimy może być tylko efekt, tak? A na, nie, na niektórych może być, o tak, tu bonus, tylko nie ma opisanego tutaj nigdzie tego efektu. E, punktacja e, na przykład może być im więcej danego zwierzaka mamy, tak? W lesie tym, tym punkty lub konkretnie za, za jakieś tam zwierzęta. Te symbole się będą nam zmieniały, ich jest całe mnóstwo i generalnie one są pokazane tutaj. Ma, i mamy tak, płazy, drzewa, drzewa wiemy, wiemy, że też są różne. Nietoperze, jeleniowate owady, parzystokopytne, rośliny, zwierzę z łapami, grzyb, motyl, ptak. I, i jakie mogą być te nasze tutaj efekty? No tak, dobieramy jedną, dwie karty, dobieramy tyle kart z wierzchu stosu, ile mamy jakiegoś zwierzaka. Tu jest pokazany jeleniowaty, ale to może być równie dobrze jakiś owad czy tam roślina. E, oczywiście wiemy o tym limicie dziesięć kart. Jeden z każdego jakiegoś e, zwierzaka. To jest tyle kart z wierzchu stosu, ile, ile tu nie zając, tak? Zajęcy jest w swoim lesie. Jeśli pojawią się nam te karty zimy, to oczywiście kończymy. E, tutaj mamy, e, też nie musi być ten symbol łapki, e, może być inny. E, umieść w swoim lesie e, stworzenie ze wskazanym symbolem, tak? E, jeśli e, może być taka, taka akcja za darmo. E, I tutaj wchodzą nam do gry te symbole, bo e, te symbole, o, i te symbole, tak? E, to i to. Bo jeśli zapłacimy za daną kartę e, kartami konkretnego koloru, jak jest tutaj pokazany, to tą akcję e, robimy bez opłacania. Czyli tutaj jest, że możemy Umieścić w swoim lesie stworzenie ze wskazanym symbolem, w całym lesie, czyli niekoniecznie przy tym drzewie. Tam to był umieść ptaka, tak? Ale jeśli zapłacimy za tego ptaka, znaczy za, za, za tą kartę akurat tutaj tego, bo to nie ptaka, to, to za darmo, tak? Za tą kartę tego y, jelonka, jeśli zapłacimy za niego y, czerwonymi, tak, kartami. A czerwone, no to e, widzimy takie, tak? To są te, te czerwone. I tu nieważne, że ta jest i, i żółta, i czerwona. E, istotne, żeby chociaż w jednym miejscu był ten czerwony. Więc jest tak, efekt, najpierw są wiązania efekty, bonusy, tu, no tu też jest bonus, tak? Potem w drugiej kolejności bonusy, tu są wartości punktowe, grafiki, koszty. Yy, No wiadomo, niektóre są na przykład, że koszt, to są te, znaczy koszt, punkt razy ilość danych zwierząt, tak? Albo tak tutaj, że im więcej danego zwierzaka, tym więcej punktów, tak? Dostajemy. To już zbieramy kolekcję sobie. Yy. Co tu jeszcze? Aha, tu mamy poka- e, grzyby. Grzyby dają nam stałe efekty, bo ta cała reszta natychmiastowe i od razu realizujemy te, te, te efekty, bonusy, jak, e, jak zagrywamy kartę. To jest pokazane, że musimy w całości opłacić dany ten, dany bonus, żeby, żeby dostać tą, tą nagrodę. No gra się kończy przy trzecim drzewie, trzeciej karcie zimy, czyli te, te drzewa bez, bez liści, ze śniegiem. No i w sumie tyle by tu było. I tak, fajne jest to, że umieszczamy sobie karty przy drzewach, tak? To jest... Przydałaby mi się jakaś karta, żeby wam pokazać ten... Dobra, tu mamy y, grzyby, tak, stałe. Y, to jest fajne, że umieszczamy to przy, przy drzewie, góra, dół, prawa, lewa. Natomiast też pamiętamy, że jak będziemy to wkładali tutaj, to trochę będzie nam się to rozjeżdżać, tak? Bo to karty są śliskie. Więc z jednej strony jest to super, ale z drugiej strony trochę się nam rozjeżdżać może. Natomiast no, wygląda to w ten sposób, tak? I wygląda to rewelacyjnie. E, nie wiem, czy do końca dobrym pomysłem są informacje, że e, na kar ka te karty pomocy z wyjaśnieniami, czy nie byłoby to łatwiej, prościej w instrukcji zrobić. E, natomiast tak, w instrukcji mamy tutaj najważniejsze symboliki, tak? Symboliki tak się nauczymy, więc nie trzeba będzie tego potem używać w przyszłości, chyba żeby się upewnić odnośnie jakiejś akcji. Natomiast no to nam trochę miejsca zajmuje, e, e, ale to jest też e, pisane alfabetycznie, więc generalnie łatwo, łatwo się zorientować, gdzie co jest. E, a wszystkie te, te karty też mamy tutaj numerowane, tak? Są małe, małe numereczki przy, przy każdej karcie. No i one tutaj też są na, nazwane.
Zbieranie zestawów, e, zarządzanie ręką gracza, e, karty dobieranie stąd lub stąd, e, rotacja kart e, dzięki tej planszy e, łąki, tak, bo karty opłacamy, więc drugi może je sobie wziąć. Przy okazji przy drzewie z automatu nam wychodzi karta. Jeśli by nam się drzewo nie trafiło, no to siłą rzeczy możemy tak. I też mamy drzewo, tylko bez konkretnego gatunku. E, łączenie symboliki drzew do zwierząt, zwierząt do zwierząt. E, patrząc na, na punkty i też e, uruchamianie jedno efektów, ale drugie bonusów, jeśli da, e, dana karta zostanie opłacona takimi, które pasują jej e, lornetka do tego, co jest e, na danej karcie z e, prawy górny róg. E, opisy nie w instrukcji, tylko wszystkie szczegółowe tylko na kartach, karty dookoła, e, dookoła naszej polany. E, no i tyle. Tyle jeśli chodzi o, o grę. Tu przykład punktowania za, za las, ale to jest malutkie, e, więc tutaj trudno będzie na tej instrukcji to, to prześledzić. E, wygodne to, że cała symbolika też tutaj. Karty y, instruktażowe ja bym wolał w instrukcji, nie, nie tak dookoła, bo i tak gra zajmuje dużo miejsca. E, no tu widzimy jeden gracz, tak, cały las całkiem spory, więc i tak nam zajmuje przestrzeń na, na stole. Natomiast może też być. No i y, punktacyjnie jest jaskinia, pra, y, prawa, lewa, góra, dół y, i y, drzewa, tak? Że każdy z tych, z tych elementów jest osobno punktowany. Znaczy osobno. W pionie osobno, w poziomie osobno, drzewa osobno, jaskinie osobno. Suma. Tak to wygląda z, punkta, z punktowaniem tutaj. A jest to Leśne rozdanie. E, gra od wydawnictwa u nas Rebel. E, tania książka kropka p l dostarczyła do pokazania. Fajny produkt, bardzo ładne e, te ilustracje są, tak. E, gra e, przyrodnicza, ekologiczna, więc generalnie modno, od czasu jak się pojawiło na skrzydłach, to wszystkie te e, przyrodnicze są na fali. Tak samo teraz ostatnio ta ziemia się pojawiła też z takich przyrodniczych. No generalnie wszystkie przyrodnicze gry to, to teraz są topowe, jeśli, szczególnie jeśli są dobrze zrobione, bo jedno one są ładne. Tutaj mamy jeszcze fajną technikę rozkładania, tak, bo to się naprawdę ładnie nam tutaj łączy w taki las. I bazuje na łączeniu odpowiednim ikonek, tworzeniu zestawów w ramach całego lasu, w ramach danego drzewa też, tak. Leśne rozdanie. Dzięki.